Patrz na to nasze kochane ego. W jednym pytaniu piszesz, na dzień dzisiejszy nie jestem szczęśliwy z powodu tego, że nie wykorzystuję mojego potencjału w swoim życiu. A jedno pytanie dalej mówisz, mój standardowy dzień to praca, potem odpoczynek, w nawiasie zwierzka, zwierzka przy telefonie i wyjście na dwór do moich znajomych. Czyli najpierw piszę, że nie jestem szczęśliwy, nie wykorzystuję mojego potencjału, a na pytanie, a jak wygląda twój dzień? No wiesz, wracam z pracy, potem mam zwierzkę przy telefonie i spędzam czas z ziomkami przy joincie na przykład, nie? Coś tu <laughs> nie gra, nie?
Tak jest.
I to jest właśnie, to oczywiście nie jest osąd, tylko nam pokazuje tą naszą odpowiedzialność, że na tym świecie nie ma ofiar, że my wszystko wybieramy, że to jest twój wybór. A, no widzisz, ty wcale nie chcesz być szczęśliwy. I to jest prawda, i to jest, widzisz, i to jest znowu ten poziom, znowu wchodzimy na taki poziom bolesnej prawdy, ale musimy o tych rzeczach mówić, jeżeli chcemy, żeby to się zmieniło. I gdybyś ty teraz powiedział, gdybyś powiedział, ej, wiesz co, ja chcę być szczęśliwy, to ja bym powiedział, że ściemniasz, że kłamiesz. To, że mniej kłamiesz tam, wiesz, pół biedy, ale siebie. To nie jest prawda, że ty chcesz być szczęśliwy. Gdybyś naprawdę chciał być szczęśliwy, to po pracy byś nie zaliczał dwugodzinnej zwierzki przy telefonie, nie scrollowałbyś Insta, Face'a i nie oglądał rolek na YouTubie i nie marnowałbyś czasu na siedzenie na czepaku z kumplami, cokolwiek tam robisz. No nie. Gdybyś naprawdę chciał być szczęśliwy, no to jak tylko kończysz pracę, to zasuwasz. Nie wiem, czytasz, uwalniasz, przepracowujesz, terapia, psychiatra, cokolwiek. No wiesz, no działasz. Uczysz się, nie wiem, co tam robisz, tam w sensie realizujesz swoje cele, ale naprawdę realizujesz. Rozwijasz się, działasz, konfrontujesz, wystawiasz siebie na dyskomfort, robisz rzeczy nowe, trudne, dyskomfort, dyskomfort, świadome cierpienie, szukasz sobie bólu, cierpienia, szukasz ograniczeń, blokad, stawiasz im czoła. Czy jak się boisz pływać, to idziesz na basen, jak się boisz wysokości, wjeżdżasz na najwyższy budynek, jak się boisz zagadywać, zagadujesz. Czyli idziesz w kierunku tego, co cię boli. W kierunku ograniczeń, w kierunku tego, co się boisz. O, ten powiedział, o, ten człowiek chce być szczęśliwy, brawo. Widzę, że naprawdę chcesz być szczęśliwy, no bo jak masz wolną chwilę, jeżeli masz wolną chwilę i w tych wolnych chwilach robisz wszystko, żeby odnaleźć przyczynę tego, że nie jesteś szczęśliwy, się z nią skonfrontować. Czemu nie jestem szczęśliwy? Mam w sobie 10 kilo strachu. Więc co robisz w wolnym czasie? Oswajasz, akceptujesz, neutralizujesz ten strach. To bym powiedział, o, brawo, ty chcesz być szczęśliwy.
Ale jeżeli ty w wolnym czasie oglądasz seriale, grasz na konsoli, spędzasz czas z kumplami, to nie jest osąd, wiadomo. Ja nie osądzam, ja akceptuję cię, jakim jesteś. Chodzi tylko o to, żebyśmy zobaczyli, jak my siebie ściemniamy, jak my się oszukujemy. Że my sobie wmawiamy, że ja chcę być szczęśliwy, a jak mam wolną godzinę, to szukam sposobu, żeby spędzić ją w przyjemny sposób. No to nie ściemniaj, że chcę być szczęśliwy. Jakbyś chciał być szczęśliwy, to byś tą godzinę przeznaczył na coś, co ja nazywam świadomym cierpieniem. Na przerobienie tego w sobie, co sprawia, że nie czujesz szczęścia. Więc my musimy zacząć od mówienia sobie prawdy. To jest taka moja filozofia, która znacznie widzę, że jest odpowiedzialna za przyspieszenie mojego rozwoju we wszystkich dziedzinach. Ja wymagam od siebie, to czego ja bardzo od siebie wymagam i gdzie siebie cisnę, to żeby mówić sobie prawdę. I to jest według mnie punkt wyjścia. Czyli co byłoby w takim przypadku powiedzeniem prawdy? Ja wcale nie chcę być... Czyli najpierw musisz powiedzieć prawdę. Mam to w nosie, w ogóle mi nie zależy na moim szczęściu, mam to gdzieś, czy jestem szczęśliwy, czy nieszczęśliwy, wolę przeznaczać, no ja bym powiedział marnować, no niech będzie, przeznaczać mój czas na seriale, na przyjemność. Najważniejsza rzecz jest dla mnie przyjemność. O! I ja wtedy wiem, że rozmawiam z człowiekiem, który jest dorosły i dojrzały, który mówi prawdę, który nie ściemnia, który mówi, co ty, ja szczęśliwy? Nie, w nosie mam szczęście. Dla mnie jest najważniejsza wygoda, fajny czas z kumplami, serialem, okej. Ja tego nie osądzam, masz prawo. Ale to nie mów, że chcesz być szczęśliwy. Nie mów, że chcesz realizować swój potencjał, że chcesz być człowiekiem, że chcesz rozwijać świadomość. Nie, nie chcesz. Czyli dla twojej podświadomości ważniejsza jest wygoda i przyjemność niż wzrost i rozwój. To jest okej. I my to musimy zobaczyć, musimy sobie to powiedzieć prawdę. Tak naprawdę to ja mam w nosie rozwój i wzrost. Nie, dla mnie najważniejsza jest wygoda i przyjemność. Spoko. Możesz tak przeżyć całe życie. Dalej jesteś wspaniałym istotą, dalej jesteś, wszystko jest w porządku. Po prostu takie życie będzie miało swoje konsekwencje, że nie doświadczysz sukcesów w życiu. Okej. Będziesz miał przeciętne życie, spoko. To jest recepta na przeciętne życie. Zwieszka na telefonie, serial, konsola, joint, kumple, spoko. To jest recepta na przeciętne życie. Odejdziesz z tego świata, przeżywszy przeciętnie swoje życie, spoko. Masz prawo, ja to całkowicie szanuję, akceptuję, ja też tak żyłem przez większość mojego życia. Natomiast jeżeli naprawdę chcesz doświadczyć, jak to mówimy, tego swojego potencjału, osiągnąć więcej, zostawić coś wspaniałego, no to trzeba zacząć trochę inaczej zarządzać tym czasem. Tylko musimy o tym wiedzieć. To są wybory. Po prostu musimy być świadomi, że każdy wybór do czegoś prowadzi.